W otwarte karty Piotr Seifert, witam Państwa. Dzisiaj porozmawiamy o lokalnej polityce oraz o tym, co wydarzyło się podczas ostatniej sesji, a wybrano nowego wiceprzewodniczącego. Państwa i moim gościem jest pan Benedykt Ksiądzyna, właśnie nowy wiceprzewodniczący Rady Miejskiej.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Na pana głosowało 12 radnych, 11 było za Janem Kurowskim. Liczył pan na większą przewagę, czy właśnie na taki wynik minimalnym przejściu?
Z ostatniej chwili, czyli bezpośrednio przed sesją, no to wiedziałem, że głosy są bardzo mocno podzielone i jaki będzie wynik, to nie spodziewałem się, naprawdę nie liczyłem, jaki będzie. Natomiast no, mogłem tylko podejrzewać, że będzie to minimalna różnica.
Pan został zgłoszony przez radnego Platformy Obywatelskiej, a więc zapewne ci radni głosowali za panem. Kto jeszcze pana poparł, jak pan myśli? Głosowanie było oczywiście tajne.
Głosowanie było tajne, ale <laughs> ze spotkań po sesji, kiedy podchodzono z gratulacjami, to mogę powiedzieć chyba, że głosował za mną klub radnych PiS-u, głosował również klub Niezależnych, a więc pan Skowroński i pan Kowalczyk, no i radni klubu PO.
Mhm. Jasne. Czy ma pan jakiś plan, żeby ewentualnie przekonać tych, którzy panu w tym głosowaniu nie zaufali i nie chcieli pana poprzeć?
Czy mam plan? Plan jest jeden taki, jak wczoraj bardzo króciutko chciałem podziękować i dziękowałem wszystkim radnym, tym, którzy poparli mnie, a tym, którzy mnie nie poparli, no, były słowa skierowane właściwie do nich, że poprzez swoją pracę mam nadzieję, że przekonam im, że współpraca będzie układała się dobrze i to jest ten plan, bo cóż więcej.
Mhm. A jak pan myśli, tego wiceprzewodniczącego nie było już w zasadzie od pół roku. Ten wakat trwał tak długo. Dlaczego legniccy radni nie byli w stanie przez tyle miesięcy dojść do jakiegoś... Słyszeliśmy, że tu były pomysły radny Cichoń mówił o tym, że były pomysły, żeby na przykład skasować jeden fotel wiceprzewodniczącego, żeby było tych przewodniczących mniej.
No, były takie odgłosy, do mnie tylko gdzieś tam dotarło bezpośrednio, nie uczestniczyłem w takich rozmowach, gdzie próbowano zmniejszyć ilość wiceprzewodniczących.
Dlaczego tak długo to trwało?
No, pierwsze miesiące to wiadomo, że no, kiedy odszedł od nas pan Krzysztof Dybek, był to, prawda, środek wakacji, w sierpniu Rada nie pracuje. We wrześniu należało najpierw zdjąć mandat, prawda, a więc odwołać pana Krzysztofa. No i dlatego wybór dopiero był w październiku i mogłem być powołany dopiero jako radny. Od października no, były dyskusje rzeczywiście później nad wyborem przewodniczącego, wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej. Próbowano, zgłoszenie takie było, przecież zgłoszony zostałem na grudniowej sesji Rady Miejskiej. Moja kandydatura została zgłoszona, ale znaczy nie tyle zgłoszona, co była propozycja, jednakże no, nie było szans na zgłoszenie, ponieważ radni zdjęli ten punkt z porządku obrad. No i dopiero teraz
No i właśnie, i zamieszania było cała masa. Ostatnie zamieszanie to podczas wczorajszej sesji. Przewodniczący nagle powiedział, że osoby, które kandydują, nie mogą brać udziału w głosowaniu. Powołał się na opinię radcy prawnego, który w 100% to potwierdził, że to jest jasne i logiczne, choć wcześniej te decyzje były podejmowane nieco inaczej i ci, którzy byli wybierani, głosowali.
potwierdził. Tak, to jest to prawo, które istnieje i funkcjonuje od dawna. Nikt o tym nie mówił. Okazuje się, że to nie tylko w naszej Radzie takie sytuacje były, że głosował również zainteresowany, zapewne głosował na siebie, bo jeżeli chciał być prawdomówny, a myślę, że takimi powinni być, odpowiadając na pytanie, czy wyraża zgodę, powinien na siebie zagłosować również, no bo inaczej hipokryzją to prawda, zakrawa.
Logiczne, no jasne. Ostatecznie było tak, że zarówno pan, jak i radny Jan Kurowski nie głosowaliście
To znaczy my otrzymaliśmy prawo głosu, bo otrzymaliśmy karty do głosowania, natomiast skoro było tak wielkie zamieszanie, to uważaliśmy, obydwaj zgodni byliśmy w tym, że najlepiej będzie, jeżeli my nie weźmiemy udziału w tym zamieszaniu i w tym głosowaniu przede wszystkim.
kart. Powiedzmy teraz może troszkę o przyszłości. Zostało jeszcze parę miesięcy do końca tej kadencji. W listopadzie nowe wybory. Co w tym roku można zrobić w mieście? Pewnie potrzeb tego, co należałoby zrobić, jest bardzo wiele.
Tak, no trudno jest odpowiadać w tej chwili mi na to pytanie, co można byłoby zrobić, co można byłoby zmienić. Na pewno tych potrzeb, tak jak Pan sam wspomniał, jest bardzo dużo, ale wszelkiego rodzaju potrzeby dla społeczności może spełnić ten, kto ma pieniądze. Czy radni mają pieniądze na wykonanie takich czy innych potrzeb? No niestety nie, radni również nie brali udziału.
W takim razie powiedzmy, co z budżetem obywatelskim. W zeszłym roku on się rozpoczął. W tym roku na razie jeszcze nie słyszałem żadnych informacji, żeby ten budżet ruszał, żeby był promowany. W innych miastach już są dyskusje, już są składane propozycje.
Tak.
Co z tym budżetem obywatelskim w Legnicy?
No na razie rzeczywiście w Legnicy nie mówiono o tym. Mam nadzieję, że sprawa powróci i że nie będzie też tak kontrowersyjna, bo jakoś tak dziwnie składa się, że zawsze są wokół tego jakieś dziwne opinie i dziwne, dziwne zdania, które negują jakby sam fakt istnienia tego, czy też niektórzy angażują się bardziej, inni mniej. Jak się...
No właśnie, to mamy rok wyborczy, a więc pewnie radni, część radnych politycznie będzie próba wykorzystania tego dla swoich celów.
Pewnie. Tak, no. <laughs> Ja myślę, że próby wykorzystania tego już były przy tym pierwszym, prawda, ukazaniu się tego typu działań. I
Można tutaj radnych jakoś ograniczyć, można jakoś pozbawić ich takiej możliwości ingerowania w ten budżet?
ja powiem tak, że radni uważam, że powinni angażować się w to swoją pomocą, swoim pewnym doświadczeniem, bo jednak zanim wpłyną jakieś wnioski do budżetu miasta, a takie mamy prawo składania do końca sierpnia, to jednak interesujemy się tym, co się dzieje i w jaki sposób, co się dzieje z tymi wnioskami, jak później no, poprowadzić te wnioski, ażeby one znalazły zainteresowanie w komitecie, który decyduje później, które będą realizowane sprawy, a które nie. Więc radni powinni swoim doświadczeniem wspierać, ale nie powinni zastępować. Mamy wyraźnie powiedziane, że jest to projekt obywatelski.
Proszę powiedzieć, to błąd, że jeszcze nie mamy informacji, co z tym budżetem, jakiej wielkości, jakie plany, żeby ewentualnie mieszkańcy mogli zastanawiać się, zgłaszać propozycje, jakieś konsultacje.
Ja myślę, że błędem to nie jest, że jeżeli jeszcze w tej chwili nie istnieje. Teraz żyliśmy troszeczkę budżetem, który został przyjęty na grudniowej sesji, żyliśmy tym, co zostało umieszczone w budżecie.
To kiedy ten temat powinien się pojawić?
I myślę, że w najbliższym czasie, czyli nawet w marcu, już powinien ten temat zaistnieć. Tym bardziej, że ten natłok informacji, który będzie już od marca, bo przecież wybory do Europarlamentu wnet, a więc no, myślę, <laughs> że tutaj będzie bardzo dużo informacji przekazywanych.
Jasne. Proszę powiedzieć, był Pan na koncercie noworocznym?
Prezydenckim.
Tak.
Tak, byłem.
I proszę powiedzieć, problem Legnicy, brak miejsca, gdzie mogłyby się odbywać tego typu imprezy.
Jest jakaś szansa, żeby to się zmieniło? Prezydent coś wspominał o inwestycji, ale to jest inwestycja nie miejska, tylko Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej.
No powiem, tak, no powiem szczerze, że zostałem zaskoczony tą informacją podczas tego koncertu, że jest przygotowywany w ogóle jakiś plan dotyczący budowy sali, nie pamiętam dokładnie, jak pan prezydent powiedział, ale widowiskowo-sportowej.
Sportowej. Tak.
Prawda? No to tutaj, no więc właśnie, no więc jest to na użytek uczelni, a więc nie jest to w kompetencjach do końca jakby miasta, tylko jest to, będzie współtowarzyszyć chyba miasto.
To jest na użytek uczelni. Miasto przekazało jak na razie grunt, prawda? Tam ileś lat temu pod tą inwestycję za jakąś mniejszą część.
Grunt, prawda? Tak, i wiedziałem, że tym zajmuje się, że ten grunt jest gdzieś tam, ale no, że tam będzie budowana dla tak wielka sala widowiskowo-sportowa. No, myślę, że można byłoby się cieszyć, jakkolwiek jestem za budową bardziej sali widowiskowej, gdzie działania kulturalne będą.
Jasne, był pan ognisko, tak? Kino Ognisko, żeby zamienić w coś takiego, co mogłoby spełniać taką rolę.
Tak, tak.
To jest miejsce dobre, ilość osób, które może z tego korzystać, też jest wystarczająca jak na Legnicę?
Ja odpowiem w ten sposób. Filharmonia Wrocławska przez wiele lat, bo nadal funkcjonuje w budynku, w którym jest 420 miejsc. Miasto, które jest kilka razy większe od Legnicy, praktycznie prawie 10 razy już większe jest od Legnicy i wystarczającym był budynek Filharmonii. Oczywiście wielkie wydarzenia odbywały się albo w hali stulecia, prawda, czy gdzieś w innych większych miejscach. Więc myślę, że na co dzień, a Legniczanie chyba tego potrzebują, co na co dzień, to, że od czasu do czasu coś się odbędzie w warunkach niekoniecznie dobrych dla artystów, bo takim miejscem jak sala nasza sportowa nie jest to dobre miejsce dla artystów. Jest to typowa sala sportowa, a nie sala widowiskowa.
A proszę jeszcze powiedzieć jedna rzecz. Tutaj podczas tego koncertu były problemy, choć tam jest miejsca więcej, z parkowaniem samochodów, prawda? Tutaj przy ognisku pewnie to też będzie jakiś kłopot.
Czy na pewno? Jeżeli weźmiemy przy ognisku bliskość, sąsiedztwo Galerii Piastów, która <laughs> posiada potężny parking, prawda? Gdzie miejsc parkingowych przy samym kinie jest bardzo dużo. Przecież cała ulica <laughs> jest wolna i również przy hotelu Kubus ogromna ilość miejsc parkingowych, to ja myślę, że tego typu problemu nie będzie. Tym bardziej, że ta sala może pomieścić 540 miejsc, chyba żeby przywrócić jej Tą postać, którą miała, jak się dowiedziałem zaraz na początku lat 50., lata 50., kiedy tam było 800 miejsc, bo tak rzeczywiście, bo po wybudowaniu drugiego foyer zmniejszono ilość miejsc do 540 i tam jest 540 miejsc, więc myślę, że to jest wystarczająca ilość.
Będzie pan zbierał wokół tego pomysłu radnych, aby ten pomysł stanął i był głosowany?
Ja myślę, że tak. Jedynym problemem w tej chwili jest, i na to liczę, że rychło zakończą się sprawy sądowe, które są z tym miejscem związane i nie tylko z tym, nie z samym kinem, ale z całą kamienicą, bo jest to problem całej kamienicy, a zatem
Kiedy jest szansa, że to się zakończy?
trwa to już ponad 3 lata. Ja mam nadzieję, że w najbliższym czasie to się stanie, że będziemy mogli jeszcze pójść tam do tego budynku, że nie zawali się, ponieważ no niestety jak popatrzymy na ten budynek, to tych 7 lukarn, które jest na dachu i wszystkie dziurawe, raczej nie wróżą dobrze temu budynkowi. Myślę, że zawiadujący w tej chwili tym budynkiem powinni się tym zainteresować, bo czyje to będzie, to jednak dalej będzie to w tym mieście, w naszym mieście.
Na koniec jeszcze powiedzmy o budżecie. Jak panu się podoba budżet na ten rok? Który element zasługuje na uwagę, jest ważnym elementem?
Ten budżet, ja powiem szczerze, że gdy chodzi o ten budżet, szkoda, że radni nie braliśmy bezpośrednio udziału w konstruowaniu tego budżetu, tak jak to się działo drzewie, kiedy byłem radnym, powiedzmy kadencja 2000-2006.
Czyli kto ten budżet stworzył? Sam prezydent sobie stworzył ten budżet?
Jest to budżet, który jest propozycją pana prezydenta dla radnych, bo ja nie słyszałem i nie było żadnego zaproszenia do konstruowania tego budżetu, a więc jest to autorski pana prezydenta.
Czyli brak konsultacji, budżet autorski pana prezydenta przyjęty.
No, pan prezydent odpowiada za
Co jest dobrego w tym budżecie, a co jest złego?
I co jest dobrego? No, myślę, że dobre jest, że znalazły się pieniądze na inwestycje i zostały podniesione, że wizytówka naszego miasta, czyli wjazd naszego miasta, że zacznie być wreszcie remontowany. Oczywiście to jest też jeszcze odległa perspektywa, ponieważ
Mówimy o wizytówce, czyli o
mówię o ulicy Jaworzyńskiej na 4 lata, więc właśnie jest to długi, bardzo długi okres, w którym przystąpimy do, zanim przystąpimy w ogóle do remontu, ale dobrze, że w ogóle przystąpimy, więc uważam, że jest to plus.
Jaworzyńskiej. Tylko to jest rozciągnięte na 4 lata, niektórzy mówią, że to jest za długo. Plus, in plus, minus.
Minus, że jednak tych pieniędzy w stosunku do lat ubiegłych jest za mało na inwestycje. Zawsze, będąc nawet wcześniej w Radzie, zawsze optowałem za tym, żeby były to inwestycje, które przyniosą miastu jakiś pożytek, a więc przede wszystkim wpływy do kasy, nie od mieszkańców, tylko z inwestycji, które będą poczynione.
Na koniec jeszcze pytania o pana. W listopadzie mówiliśmy wybory samorządowe. Będzie pan kandydował?
<laughs> Postaram się, żeby znaleźć swoje miejsce, ponieważ no, zaangażowałem się w życie tego miasta.
I gdzie? Wie pan już, z jakich list będzie pan startował?
Na razie jeszcze myślę, że nie czas o tym mówić i myślę, że wszystko w odpowiednim czasie będzie.
Pana kandydat na prezydenta Legnicy?
Ja myślę, że też poczekajmy jeszcze, kto będzie kandydował, bo na razie nikt się nie chce, że tak powiem, objawić i nie chce przedstawić konkretnie swojej osoby jako kandydata na...
A, nie, no pojawili się. Mamy Skawrońskiego, radnego Skawrońskiego, który oficjalnie mówi, że będzie kandydatem Legnicy.
To rzeczywiście tak, to na pewno będzie.
O urząd prezydenta Legnicy. I jest kandydat. W Platformie pojawiały się informacje i o pani dyrektor szpitala, i o dyrektorze teatru, choć one nie były potwierdzone.
No więc właśnie tych kandydatów gdzieś, o których mówiono, było bardzo dużo, rzeczywiście, ale no, nikt jakoś, to były spekulacje tylko, a myślę, że tutaj nie powinniśmy, tym bardziej przed mieszkańcami, spekulować, tylko konkretnie powiedzieć kto. I myślę, że na to przyjdzie czas. Jakkolwiek myślę, że ten czas już się troszeczkę skurczył i kandydaci powinni się już ukazać.
Tak więc czekamy na oficjalne nazwiska. Ja panu dziękuję za rozmowę i gratuluję wyboru na funkcję wiceprzewodniczącego.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję państwu.